Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Maskarad, a to jest Gothic dwa na modyfikacji Jaktyl. No i co, witam was ponownie w kolejnym odcinku tej samej serii? No być może, być może. W każdym razie przez pewne problemy techniczne musiałem, a raczej zostałem zmuszony do, no jakby to ująć, e, zrobienia questów na nowo. Więc tak naprawdę to przejście, które teraz widzicie, mimo że bardzo podobne w statystykach i w miejscu, w którym ostatnio skończyliście, skończyliśmy, to jednak, no skończyliście też wy przy okazji w sumie, tak naprawdę, ale no, wracając do core, <laughs> żeby się zbytnio nie oddalać. Ogólnie miałem problem z dyskiem. Otóż miejsce, w którym miałem Gothica zainstalowanego, prawdopodobnie, a raczej nieprawdopodobnie, tylko na pewno na sto procent zostało zdefragmentowane. Bez mojej wiedzy. W sumie dysk zrobił to sam. Pytanie, czy ze starości, czy nie. W każdym razie dysk działa, ale no nie zostawił suchej nitki po moim dysku, a raczej po moich danych. Więc zostałem przez to zmuszony do powtórzenia całej naszej serii z Jaktyla. No i tak jak widzicie, yy, mamy godzinę obecnie yy, piątą siedemnaście nad ranem, oczywiście nie siedemnastą. Yy, Ja postanowiłem, że zaraz po dotarciu tutaj od razu nagram dla was odcinasa, no bo w sumie czemu by nie. No i co? Jeśli <laughs> chcielibyście oczywiście wynagrodzić mi ten trud, <laughs> który musiałem przejść, żeby dzisiaj, no, no może nie dzisiaj, bo z tej perspektywy bardziej patrząc to już w sumie wczoraj <laughs> zająłem się tym. W każdym razie teraz skończyłem, więc jeśli chcecie mi wynagrodzić moje męki, kurde, z tym wszystkim, to bardzo bym poprosił o lajka, komentarzyk albo subskrypcję, nie wiem, cokolwiek. To naprawdę motywuje, no i pozwala na dalsze nagrywanie. No a co mogę więcej powiedzieć? No odcinki będą regularnie, no i przepraszam za obsuwę, no i postaram się może to jakoś zrekompensować, ale to jeszcze zobaczymy. Ogólnie mam w planach ten odcinas walnąć gdzieś na godzinę dwunastą, więc prawdopodobnie to będzie czas, w którym będę wstawał. <laughs> No ale no niestety, jak już tak wyszło, no to tak trzeba. W każdym razie bez zbędnego przedłużenia, pitolenia i innych takich dupereli musimy ściągnąć chociaż jednego pełzacza w naszą stronę, żeby z nim jakoś zawalczyć. No my tam w końcu mamy questa.
Też w sumie, jak tak teraz o tym myślę, to moglibyśmy się udać do myśliwych w sprawie nauczenia się, bo ja tam wiem, tych płytek z pancerza pełzaczy, bo myślę, że oddałoby to, a tak to, to średnio.
Er ist nicht so wild.
Mamy dziesięć punktów. Zabijałem mniej więcej to sa- tą samą ilość mobków, którą mieliśmy na poprzednim przejściu i zainwestowałem punkty dokładnie tak samo jak były, z tym, że no właśnie musiałem to troszkę przyspieszyć, więc mogłem kilku rzeczy tak jakby nie uwzględnić w tym playthrough obecnym, no i za co bardzo przepraszam oczywiście, no ale niestety, no, nie, człowiek nie jest idealny, więc nie jest w stanie powtórzyć tego. W każdym bądź razie yy, myślę, że ja szybko pobiegnę w kierunku naszego kolegi myśliwego i co? Odet- odetnę <laughs> nagranie. Teraz je na chwilę wstrzymam, no i co? Widzimy się za chwileczkę. Dobra, w każdym razie już jesteśmy na bazie myśliwych, tak? I teraz wydamy sobie te nasze zdobyte ciężką pracą punkty. <laughs> No i co? Zainwestujemy to w usuwanie płytek, no i tak naprawdę myślę, że to by było na tyle. Chciałbym jeszcze sprawdzić, bo tutaj jestem niepewny zbytnio.
Danke nochmals, dass du mir geholfen hast.
O, właśnie.
Keine Ursache.
Czy zrobiłem tego questa?
Ich muss dich aber nochmal um einen Gefallen bitten.
Chcę tak tylko na...
Ich bin immer offen für Aufgaben, die anschließend nach einer Belohnung schreien.
ukazać bardziej, o, nie napomknąć, bo to chyba ukazać bardziej
Okay, als mich diese knochigen, stickigen, zermoderten Bastarde verprügelt haben, habe ich mein Schwert.
to, że mamy jeszcze do oddania mieczyk.
Dieses Schwert ist...
No.
Gar kein Problem. Bin bald wieder mit.
Wcześniej jak byłem tu u niego, to nie chciał zagadać, no ale jako że teraz już jesteśmy
War beim Friedhof.
Und?
w tym miejscu, no to możemy mu to oddać bez problemu.
Hier, dein Schwert.
Du bist ein Teufel.
A przy okazji jest to na nagraniu. W poprzednim odcinku prawdopodobnie było to już robione, czy coś w tym stylu.
Hier, deine Belohnung.
Ale wiem, co na pewno nie było robione. Okradanie Jaspera, czy coś w tym stylu, czy tam Jespera. Mm, dawaj hajs. No. I bardzo dobrze, tak? I bardzo dobrze. Dobra, w każdym razie <laughs> jakby ja tam wrócę, ale nie będę wam marnował czasu, no bo ten odcinek miał być skupiony na kopalni, a nie na tym, że ja sobie do myśliwych przyszłem, więc jak coś, to wiecie. Zaraz wracamy na wizję. Dobra, w każdym razie ponownie wracamy na wizję, oczywiście yy, i co? Ym, no kontynuujemy, teraz już mamy rzeczy do zrobienia na dole, tak? Yy, oczywiście możemy już w pełni wykorzystać nasze umiejętności bez zbędnego pierdzielenia. Chciałem pokazać yy, wykupywanie umiejętności, no żeby nie było, że kupię sobie za wcześnie i, i potem będzie, no może nie byłoby problemu z tym, ale tak naprawdę to jest trochę takie nie fair. Ja chciałbym ukazywać na tych seriach wszystko, a nie tylko i wyłącznie to, co ja sobie uznam za słuszne.
Więc no, będę robił tak, jak uważam, no, nawet jeśli to będzie trochę głupie. No, no ale od czegoś trzeba zaczynać, tak? W końcu kanał jest dopiero, nie wiem, jak to się mówi fachowo, pędrakiem? Pędrakach? Nie wiem, co. W każdym razie jest młody, więc nie mam zbytnio się czym przejmować, jeśli chodzi o, o rzeczy, które tutaj wstawiam. No ale chciałbym zachować profesjonalizm, jeśli to jest tylko możliwe oczywiście. No, nie powiem, że ostatecznie jestem dosyć zadowolony z tego w sumie, że mi tutaj <laughs> wywaliło ten dysk, bo na swój sposób yy, trochę człowiek więcej się dowiaduje na temat samego działania programów do nagrywania, jak i też yy, gier. Jak one działają, na jakich dyskach, lepiej je instalować. No takie duperelki, które każdy wie, ale jednak się przydają. No, nie wiem, czy udało mi się doprowadzić tą grę do lepszego stanu, ale na pewno udało mi się rozwiązać problem, który mnie nurtował z głośnikiem, a mianowicie z mikrofonem, czyli na swój sposób pojawiające się problemy poprzez pogodę oczywiście, buczącego komputera. No niestety na to nie byłem w stanie nic zrobić. W ogóle ocena zdolności sześćdziesiąt procent urodzony kopacz. No dobra. No chyba my tutaj nie pokopiemy za dużo. Chociaż chyba cały czas jedna bryłka wypada. Teraz obecnie spamuję przyciskiem, bo no nie przesadzajmy. O, i fajnie, umiejętności. Też nie powinienem tak y, maszować, bo w sumie na jakimś tam punkcie rozwoju przecież y, dostaniemy możliwość no, dosyć mocnego walnięcia i wtedy to mocne walnięcie daje nam statystyki. No w każdym bądź razie, wracając do tej nauki, no to człowiek uczy się na własnych błędach, no i w sumie jeśli nie nawet na własnych, to na błędach osprzętowania wszelakiego. Ze wszystkim tak jest, to pewnie wiecie, o czym mówię. Um, dobra, w każdym razie odłupmy trochę jeszcze tych bryłek, bo no bryłki rudy to bryłki rudy. Trzeba wykopać, jak jest, to biorę, jak nie ma, to nie ma. Dobra. No w każdym razie mam nadzieję, że ten film wleci na dwunastą. Mm, niby mógłbym wcześniej go wrzucić, ale podejrzewam, że szczerze, yy, szósta godzina to nie jest pora, w której ludzie oglądają Gothica. No ale mogę się mylić, oczywiście. No i też yy, troszkę musiałem yy, jakby pobawić się z miniaturką, bo jako że No, bądź co bądź, rozwalił mi się dysk, no to musiałem tutaj troszkę zainterweniować w internecie i sobie po prostu pobrać poprzednią miniaturkę. Musiałem ją trochę zmienić, żeby zbytnio, no nie tyle nie robić nowej, co po prostu mieć coś jeszcze na ten odcinek. Najwyżej na następnym już się zastanowię, co bym chciał robić, ale yy, ogólnie no miniaturki to dosyć ważna część kanału tak naprawdę i odcinków na YouTubie. Więc yy, albo to yy, zastanowię się jeszcze nad tym, co zostawię, ale prawdopodobnie ta miniaturka, która jest obecnie, no będzie raczej do końca. Bo raczej nie będzie mi się chciało jej zmieniać, no ale jeszcze zobaczymy. No w sensie według mnie wyszła dobrze, fajnie wygląda na serii. A właśnie, jest jakieś zejście na dół w ogóle z którejś strony? Eee, sprawdźmy to. No chyba niezbyt, chyba niezbyt. Ale to możemy zejść na półeczkę i spróbować je jakoś postrzelać. O, właśnie. No i tak możemy walczyć, oczywiście. Mhm. Dobra, okej. Rozwalony. Nie no, naprawdę dobrze, że poszliśmy w te łuki. No, naprawdę. Bez tych łuków to mógłby być problem w tym miejscu na przykład. O, i dobrze, że wzięliśmy te płytki, bo miałem takie wrażenie, że może płytki nie lecą z pełzaczy, ale ostatecznie widzę, że jak najbardziej. Więc ja jestem zadowolony. Może zrobimy sobie jakiś fajny pancerz. Chociaż nie wiem, czy on będzie lepszy od tego, co nosimy. Bo nie pamiętam, na jakim miejscu plusuje się pancerz z płytek pełzacza. Czy tam bardziej fachowo pancerz z płytek pancerza pełzacza. Dobra, w każdym razie większość rzeczy będziemy wyjaśniać raczej mieczem, przynajmniej dopóki nie kupimy sobie jakiegoś kozackiego łuku. No ale niestety w związku z tym, że nie wiem dokładnie, ile mamy pieniędzy, a ile mieliśmy poprzednio, no to nie powiem, że jestem bogaty, bo może się okaże, że jestem biedny w porównaniu do poprzedniego save'a. Dobra, mocne uderzenia. I lecimy. No i co? No i postaramy się chyba build łuczniko, łuczniko jednoręcznego wojownika. Czy tam bardziej, hmm, jakby to nazwać? Nie wiem, najemnika z podstawki. Czyli łuk jest jako dodatek, ale nie, nie jest jako główna broń. Chociaż jeśli byśmy rzeczywiście byli w stanie posługiwać się łukiem jako główną bronią, no to to by mogło być coś. Dobra. No to co, pomalutku je wyciągamy, no bo lepiej tak na spokojnie, niż później mielibyśmy mieć problemy.
O, no i się zbugował. Dobra, na szczęście odciął się, więc możemy na spokojnie podjąć walkę. Dobra, tak do ściany moglibyśmy go jakoś przycisnąć, to wtedy będziemy szybciej to robić. No i bardzo dobrze. Dobra, poszło. Dobra. O, tam już jest pełzacz wojownik, to radziłbym unikać go. Dla siebie oczywiście. Ale no, w sensie zabić go zabijemy, tylko niestety z tymi obrażeniami może być ciężko go tak yy, pokonać bardzo szybko. Bo niestety, ale po piątce, gdzie on ma dwieście czterdzieści lub trzysta, no to nie jest za ciekawie. Na szczęście system walki ma strasznie podobny do tych zwykłych pełzaczy, jeśli nie nawet ten sam. Ale widzę, że możemy to ominąć, więc ja jestem bardzo zadowolony. Dobra, oddalmy się trochę. Mam nadzieję, że tu nie ma jakiejś królowej pełzaczy, tylko jej same jaja albo coś. Chociaż widzę, że twórcy modyfikacji przenieśli tutaj jaskinię z Gothica jeden, a raczej jej fragment z dokładnie miejsca, które nazywało się chyba Wolną Kopalnią. No i co? No i w sumie fajnie to, to wygląda tutaj. Lubię takie reasetowanie, no bo po to są te asety w tej grze, żeby z nich korzystać. No jeśli się z nich nie korzysta, to one się marnują, a tak to można je wykorzystać. Dużo osób robi swoje modyfikacje i nie używa tych asetów, mimo że mogłoby. I wtedy modyfikacje mogły być ciekawe. Na przykład ja się ostatnio dowiedziałem, znaczy ostatnio, nie tak dawno na pewno mogę powiedzieć, że istnieją mody, które korzystają z jednej i tylko tej samej mapy. <laughs> I byłem mocno zdziwiony, że akurat trzy mody, lub nawet nie wiem czy nie więcej, używa dokładnie tej samej mapy i dokładnie podobne motywy mają te, te modyfikacje. No ale no jak autorzy wybrali sobie takie podejście, no to czemu by nie? Fajnie by sobie było kiedyś w ogóle moda do Gothica stworzyć, no ale nie wiem, czy to jest w moich umiejętnościach. No ale kto wie, kto wie, na tym kanale to jeszcze nie wiadomo, co tu się ukaże.
Póki co na razie mam w planach ograć modyfikacje do Gothica. Wszelakie. Mniej, bardziej popularne, dłuższe, krótsze, szybkie, wolne. O, już ktoś na mnie syczy. No i w sumie wszystko, co będziemy mieć pod ręką tak naprawdę. Ogranicza mnie tylko to, ile mamy na tym workshopie tak naprawdę, bo obecnie, jeśli nie wiecie, to korzystam z workshopa, bo według mnie przynajmniej jest to obecnie najbardziej wygodna forma moda- modowania Gothica jakkolwiek, więc ogólnie jeśli miałbym powiedzieć, z czego najbardziej opłaca się, na czym, o może tak, na czym najbardziej opłaca się grać, to zdecydowanie na Steamie z włączonymi, jak to się tam fachowo nazywa, beta, beta test, nie beta testami, nie wiem, w każdym razie z workshopem po prostu włączonym. Myślę, że przynajmniej do wyjścia Gothica Remake, no to jak najbardziej to jest bardzo dobry launcher, do, żeby sobie poczekać i umilić rozgrywkę oczywiście modyfikacjami, bo wiadomo, Gothic górą, tak jak zresztą Kroniki Archolos, więc to są top tier, znaczy Gothic sam w sobie to jest top tier gra, a, a Kroniki Myrtany Archolos to jest top tier modyfikacja. Nawet niektórzy mówią, że lepsza niż Gothic, ale no nie wiem, nie wiem. Na czymś ona jednak bazuje, więc jeśli chodzi o mechaniki, to pewnie tak, ale no ile Gothic, a ile Archolos, no właśnie. W każdym razie, no nieważne. Na razie kopiemy, zabijamy, zbieramy. Chociaż teraz to w większości tylko zabijamy i kopiemy, no ale pewnie też i pozbieramy. No. W sumie nie wiem do końca nawet po co my tutaj jesteśmy, bo jakby troszkę fabuła mi zeszła z oczu w momencie, gdy musiałem to wszystko powtarzać. Mm, ale chyba mamy im tutaj pomóc? Pozbyć się prawdopodobnie leża pełzaczy, które zalęgły się akurat w kopalni rudy. No, trzeba mieć niefart, tyle mogę powiedzieć. O cóż, już nam jest syczy drugiego. Uhuhu, ale się bojowa muzyka włączyła. No i wzięli mnie w dwa kolca, no. No nie, no tak to ja nie wygram. No dobra, to już możemy wczytywać w sumie. No nieostrożna walka prowadzi do problemów. Rzuciłem się, moja wina niestety. Dobra, hop.
No, w każdym razie nie mam trochę za bardzo dostosowanego yy, brzmienia tej gry i mojego mikrofonu, więc jeśli mielibyście jakieś uwagi odnośnie tego, yy, na przykład żeby coś ściszyć lub żeby coś pogłosić, yy, to jestem oczywiście w sekcji komentarzy. Bardzo chętnie posłucham się jakichś tam mniej lub bardziej profesjonalnych wywodów odnośnie dźwięku czy udźwiękowania ogólnego. Lub jakby coś lagowało, to, to też y, możecie mnie informować, to w jakiej minucie to sam sprawdzę i zobaczę, o co może chodzić. I naprawię to w stosunku do tej, y, no, może nie, adnoto, nie adnotacji, ale uwagi. No też wybaczcie, że się plączę, no ale tak jak mówię, jest godzina, tak jak mówiłem wcześniej, piąta, więc niestety, nad wyraz mocno. Ja normalnie za cztery godziny to bym prawdopodobnie nagrywał tą modyfikację, więc yy, to, że ja siedzę tutaj teraz nad tym, to jest aż dziwne. No ale uznałem, że to zrobię, to, to zrobię, tak. W każdym razie, jakby ktoś chciał zobaczyć turbo speedrun yy, <laughs> jakichś modów, yy, to, to, to ja też mogę bardzo chętnie odpalić yy, w jakimś tam nie najbliższym czasie, ale jednak live'a i wtedy sobie na sprincie pogramy szybko, powtórzymy sobie jakiegoś modzika, w którego grałem ostatnio, żeby sobie szybko odświeżyć, sprawdzić się, jak szybko możemy to zrobić, albo coś w tym stylu, no nie wiem, cokolwiek w każdym razie. Mm, dobra, no to podążajmy dalej, no. Kupiłbym ten miecz mistrzowski. Byłby fajny. Ale to jak się wrócimy do miasta, myślę, że będziemy już w stanie sobie go zabrać. Bo tak naprawdę potrzeba nam tylko dziesięć zręczności jeszcze? No właśnie. Znaczy, my chyba teraz mamy pierścień założony. Więc nie, nie licząc tego pierścienia, to dwadzieścia. Oj, oj, oj. Troszkę tutaj tego jest. Rozsiało się to. Mamy jakieś alternatywne przejście? No tak średnio. No to co? No to musimy trochę spróbować, może po kolei się uda. To wątpię, bo tu są aż dwa wojowniki. Hmm, nie wiem, jak za to się zabrać w sumie.
No z dwoma to my nie mamy zbytnio szans. Hmm. Dobra, wypijmy sobie miksturkę. No i coś tam pokombinujemy. Właśnie, pełzacz wojownik. No jak one będą takie tępe, jak są rzeczywiście, no to trochę im zejdzie, żeby się do nas dostać. O, dobra, jeden, jednemu się udało. Cud. O, ale już dwóch się dostało, to już mamy problem. A, nie jest źle, dobra. Jak tylko dwóch, to tak naprawdę nie mamy żadnego problemu. Tylko musisz mieć e, <laughs> jako główny bohater full H P, bo inaczej no to po ptokach troszkę. Dobra, no i fajnie. Dobra, ktoś jeszcze chętny do dostania y, w pierdzielu, czy coś? Eh, widzę, że mamy dosyć dużo pieniążków i rudy też mamy. Ki... Znaczy co? <laughs> Pełno. Full sakwę. Oho. Czyli już dwa się na nas sfokusowały, ale tylko jeden jest w stanie tu... Znaczy, tylko jeden był w stanie tu wejść. No nie, no naprawdę, nie będę sobie trzeciego na głowę sprowadzał. No i co teraz? Co, nie jesteście w stanie, nie? No, współczuję. Dobra, oddalimy się trochę, może one się troszkę ogarną i będziemy w spokoju mogli je wyciągnąć. Maskarad łowczy pełzaczy, czy coś takiego. Dobra, widzę, że się ogarnęły, więc jak najbardziej dla mnie spoko. Hmm. No potężnie się zastanawiam, no bo nie chciałbym zostać rozwalony na strzępy. Moglibyśmy tutaj wejść na półkę skalną i spróbować jakoś zestrzelić te gamonie wstrętne. Aha, no na, na chwilę obecną to ja sobie zginąłem. Najgorzej. <laughs> No, dobra. To cóż, no to strzelamy do nich, no i zobaczymy, co się stanie. Może jakieś wyłowimy czy coś. No z takim celem to jak baba z wesela normalnie.
Mhm. O, powiem tak, no. Będzie ciężko. Jeśli nie zaczniemy trafiać. No, albo on nie zacznie trafiać, bo, bo ja to bym to trafił oczywiście, z pięciu centymetrów nawet. O, no i patrz, da się, da się. Ja jestem bardzo zadowolony. Dobra. No i chyba będziemy musieli tak wyciągać te pełzacze. Mógłby jeszcze jakiś jeden przyjść, żebyśmy mieli trochę więcej miejsca tam. No, bo to może być trochę ciężkie. O. No nie wiem, nie wiem. Póki co musimy się hamować, bo niestety... Znaczy, w sumie przyraszujemy tego jednego i będzie git. O, no i wyszło w sumie. Taktycznie. Mamy dobrą zbroję, ale niestety no, nie mamy dobrego mieczyka, kozika. No, ale co zrobisz, no. Jakoś trzeba sobie radzić. No nie poszliśmy pod siłę niestety. Dobra, no to co? Zostały jeszcze dwa wojowniki. No i co? No i będziemy chyba kontynuować, no. Kurde, ale powiem szczerze, że no w przypadku już tego odcinka, no to nie wiem, czy będziemy kontynuować, bo jak tak lukłem, to już mamy dwadzieścia pięć minut, czyli dosyć dużo. Yy, powiem tak, no nie będę przeginał z tą długością. Zobaczymy się najwyżej. Mm, w sumie nawet nie wiem, czy nie tego samego dnia. W sumie nie wiem, zobaczymy. Jeśli będzie mi się chciało, to zrobię jeszcze jeden odcinek w ramach jakiejś takiej rekompensaty, a jeśli nie, no to zobaczymy się następnym razem. Prawdopodobnie w następny dzień. Więc co, no ja byłem Maskarad, to był Gothic dwa na modyfikacji Jaktyl, sorry za to nieogarnięcie, ale no wiecie jak jest. Kończymy to oczywiście o godzinie piątej czterdzieści sześć, więc co? Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Prosiłbym o lajka, komentarz, subskrypcję, no i co? Do następnego. Pa, pa!